Władze Strzegomia wywalczyły dotacje w ramach programu rewitalizacji obszarów pokoszarowych. Umowa z Urzędem Marszałkowskim Województwa Dolnośląskiego spowodowała, że gmina poniesie tylko 15% kosztów inwestycji. Prace na terenie byłej jednostki potrwać mogą do końca roku.
Wczoraj podpisaliśmy kolejną umowę na inwestycję, która związana jest z remontem Armii Krajowej Wesołą. Za mną ta część Armii Krajowej, która była pierwszą częścią. Druga część zadania już niebawem będzie realizowana przez Drogziem wspólnie z konsorcjum Świdnickiego Przedsiębiorstwa. No, bardzo cieszy nas przede wszystkim to, że otrzymaliśmy dotacje, których spodziewaliśmy się na remont drogi. Jest to taki program rewitalizacji obszarów pokoszarowych. Wiadomo, tu wszędzie były jednostka i radziecka, i polska. 85% to wkład. W tej chwili już mamy ponad 60% umowy podpisane z Urzędem Marszałkowskim. Brakuje nam jeszcze 1 700 000 do pełnej dotacji, która będzie wynosiła ponad 4 miliony. Także bardzo z tego się cieszymy, bo za 15% wartości zrobimy kawał miasta.
Jakie terminy wykonań prac?
No, musimy do końca roku zdążyć z tym drugą częścią. Musimy rozliczyć, jest to to ostatnie rozdanie, więc muszą być środki jeszcze być do końca marca rozliczone. Mam nadzieję, że nie natrafimy tutaj na większe kłopoty, że będzie to taka inwestycja, która pójdzie bez problemu. Wykonawca jest dobry, znany nam, także myślę, że będzie dobry. No, będzie trochę zmian, bo tam w okolicach, gdzie było kasyno, będzie małe rondo takie przejazdowe, żeby można było dojeżdżać do firm, nowe chodniki, nowe oświetlenie, taki porządny standard.
Dużo dalej posunięte są prace na ulicy Sosnowej. Tam za blisko 350 tysięcy złotych ciągle pojawiają się nowe miejsca parkingowe, położony został też nowy asfalt, przewidziane jest także zamontowanie nowego oświetlenia typu LED. Prace na ulicy Sosnowej potrwać mogą do początku września.